Siemano, siemano, MexicanoTV. Otwieram drzwi, kolejna restauracja z rybami. Byłem w niej. Tutaj, słuchajcie, nawet nagrywali jakiś odcinek jakiegoś serialu, ale to x kilka lat temu. Coż tutaj mamy? Sami sobie poczytacie, mi się nie chce czytać. To to samo będzie? Nie. No i zobaczycie ceny, no mniej więcej. <laughs> Za 52. Nie, no dobrze. Sandacz duszony z warzywami, masłem czosnkowym, podawany z ryżem ze szpinakiem. 52 zł. O kurde. Nie no, to oni się tu już cenią, słuchajcie. No zobaczcie, tu mamy lody. Tam jest też kawiarnia następna. Tu jakiś, słuchajcie, o, to jakieś atrakcje dla dzieciarni. No tak bym to nazwał. No. O tą drogą często chodziłem. Bo jutro spróbujemy. No i tutaj było bardzo dużo, było kiedyś budek z pamiątkami, ale widocznie nie ma sezonu, to po prostu, o, jest i bombka. A i druga. No to nieźle. No to idziemy na molo, słuchajcie, żeby was pozdrowić, żeby nie przeciągać materiału, bo mi ręce odpadną, kurde, z zimna. Odpadną mi ręce z zimna, naprawdę wieje cholernie. Okrutnie wieje. Okrutnie, ta pogoda jest okrutna. Ja uciekłem, mówię, z Białegostoku, kurde, z zimna, przyjechałem na jeszcze gorsze. No, dosłownie, no, aż się trochę śmieję z tego. No ale idziemy. Wiecie, że chodziłem po tym molo, jak był sztorm. Tam chyba było 8, czy chyba nawet 10 w skali Beauforta. To te deski, ja mniej więcej, kurde, już nie pamiętam od którego miejsca. Bo teraz zobaczcie, może no, praktycznie nawet nie sięga do tych cokołów, a wtedy sięgało. To te deski podbijały się do góry, ale tylko z jednej strony. To bardzo takie, nie wiem, chyba sprytne rozwiązanie. Podbijały się do góry, słuchajcie, i spadały na swoje miejsce. Dosłownie jak fortepian, nie wiem. Teraz może już tego nie ma, bo widzę, że tu są teraz gwoździe pobite po środku. Nie wiem, może coś zmienili, może nie, no ale to śmiesznie wyglądało. Powiem nawet, może śmiesznie to nie. O, oto te długie. O te co tutaj. One są dotąd, sięgają i one podbijały się. Podbijały się z której strony i potem wracały na swoje miejsce. Dziwna sprawa. Niespotykana dla mnie, ale dobra. Przejdźmy do pozdrowień, bo kurde, naprawdę ja <clears throat> nie zdążę. Obiecałem pozdrowić z nadmorza. To będziemy pozdrawiać z nadmorza.
A żeby nie przeciągać i nie zgubić zaraz długopisu, który by wpadł mi do morza. Nie no, jest fala, słuchajcie, jest. Delikatna, ale jest. Jak widzicie. To tak o, pozdrawiam Jastrząb, Jaszczur, Kaśkę i Natalię z Kielc. Pozdrawiam Kielce. Pozdrawiam prosto z Gdańska Kielce. Pozdrawiam was. Dziękuję wam, że jesteście ze mną, że i uczestniczycie w tym wszystkim. O, możemy zejść, tylko że się nie spierdolił. Bo wtedy dopiero będzie cyrk. Muszę patrzeć, uważać. Jak widzicie, można zejść nawet. O, i jesteśmy. Jesteśmy przy samej wodzie. Ale trochę, kurde, coś tu hula. Bo zobaczcie, kurde, że jest mokro tu. Także z takiego nietypowego miejsca będę pozdrawiał. Kacpra i Maćka z Suwałk, nie? Ja powiedziałem, no całkiem prawdopodobnie, że przyjadę do Suwałk. Całkiem prawdopodobnie. Zobaczymy gdzie najpierw, czy Warszawa, czy Suwałki. Nie wiem, może Kraków, może gdzieś indziej. No nie wiem, no. <coughs> Nie mam, słuchajcie, planów, bo właśnie najlepiej wychodzą imprezy na spontona. Widzicie ławki, ale obsrane. Mi się wydaje. Pusie, pozdrawiam cię, Pusia. No. Jutro jeszcze tylko zgrałem materiał. Spróbujemy zgrać. Oczywiście wiatr musi wiać. No to bo to już nie może być, jak ja nagrywam, to nie może nie wiać. Nie może nie wiać, po prostu, słuchajcie, nie może nie wiać. Trzeba utrudnić. Trzeba, żebym ja łatwo nie miał. O, patrzcie, następne pompki. Kurde. Ja tu jestem <laughs> jak na tym. No poważnie wam mówię, no kurde, no jakaś parodia. Wieje i huk. Adę z Miechowa. Adę. No jak nie tak, to w tą stronę. No co za... Już nie powiem, już ciężko, już brak mi słów. I oczywiście na koniec Bartosza i Euzebiusza z Moderówki. Chyba dobrze przeczytałem. Także wracamy z powrotem. <coughs> Jak widzicie, tak to wygląda. <coughs> Tam się idzie, to tam już mamy widok na otwarte morze. Zresztą stąd też jest widok na otwarte morze, tylko już mi się nie chce iść, bo gdzieś piwo zostawiłem. Tak wygląda plaża. Pusta jak nic, jak bęben. Także jeszcze raz pozdrawiam was. Pozdrawiam was, słuchajcie. Pozdrawiam was i Mexicano jest z zeszytem i zaraz długopis ucieknie mu. Mexicano jest jeden. Trzymajcie się. No, oczywiście, że się nie wyłączy.